Miałeś kiedyś problem z powodu swojego głosu, no bo wiemy, jesteś młodym chłopcem jeszcze przed mutacją.
Ja już jestem w trakcie mutacji i jakoś czuję, że mi to nie przeszkadza za bardzo. I myślę, że jakoś tego tak za bardzo, za mocno nie przejdę. I no, myślę, że coś w tym głosie jeszcze zostanie. <laughs>
A na co zamierzasz przeznaczyć pieniądze, jakie udało ci się wygrać?
Nie wiem, naprawdę nie wiem. W ogóle, ojeju, <laughs> jeszcze te pieniądze. Ja teraz w ogóle o niczym nie myślę, po prostu jestem tak szczęśliwy po prostu z tego, że trzymam to, bo to chyba było dla mnie najważniejsze, bo to jest opisanie całej edycji po prostu w jednej statuetce, tyle miesięcy pracy i przygotowań. No.
Drodzy kochani, wszyscy ambitni ludzie, chciałam was bardzo, bardzo gorąco zachęcić do obserwowania przeambitni.pl i możecie subskrybować tutaj, dokładnie tutaj. Tutaj się bardzo dużo dzieje, różne wywiady, fajne atrakcje i też rozmowy na przykład ze mną. Więc jak macie czas, to oglądajcie i koniecznie tutaj subskrybujcie.